Proszę, akcja!
Kurczę, muszę zrobić z siebie małpę.
W północnej części Warszawy na Bielanach w jednorodzinnym domu.
Roman.
Bardzo mocno.
Dyrektor, najważniejsza osoba w telewizji.
Proszę, akcja!
To suffer more with reggaeton.
Proszę, akcja!
A co tu się stało?
Proszę, akcja!
Ja rozwodnikiem jestem. Rozszedłem się z żoną. Na początku, jak żyła jej matka, było wszystko w porządku, a potem matka umarła, trzeba było coś z tym mieszkaniem zrobić, żeby go nie stracić, nie?
W domu zawsze roboty jest w bród.
Jakiś pan przystojny z wąsem.
Odkrywamy ciągle nowe twarze Romana.
Jestem trochę dziwny, trochę odjechany, trochę normalny.
Znam tego wariata. I wiem, co mu po głowie lata.
Mam tak samo jak ty.
Proszę, akcja!
To ja w imieniu kurii biskupiej. Kropidło. Kropidło. Kropidła nie ma, cholera jasna, cholera.
Ale to do wody można zejść.
Jako pierwszy!
To się nazywa skupienie profesjonalne.
No genialne! Genialne!
Roman jest moim faworytem.
Panie, jak pan to robisz?
Proszę, akcja!
No, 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 norma, ma, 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 malnie, pu, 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 pukam do, do drzwi.
Definitywny wariat.
Kurde, ty wariata widziała? A?
Bo między Bugiem, Odrą a Nysą to najważniejsze my są.